Witajcie. No, po krótkiej przerwie takiej mojej eksploracyjnej. A obecnie znajduję się na dworcu głównym w Gdańsku. I to właśnie tutaj z tego peronu odjeżdżały pociągi do stacji Gdańsk Nowy Port. Tutaj mamy widok na perony czołowe, gdzie pociągi kończyły bieg. Odbywały się próby hamulca i wracały z powrotem w stronę Gdyni, Wejherowa, a także do stacji Gdańsk Nowy Port. Może tak krótko o samej linii kolejowej numer 249 właśnie, za którą zamierzam sobie zwiedzić, zobaczyć, co tam zostało, ewentualnie czegoś poszukać może. No zobaczymy na żywo, jak to będzie, ale wracając do takiej historii, to otwarcie linii kolejowej nastąpiło w roku 1867. Kawał czasu, prawda? Zamknięcie nastąpiło tak w różnych etapach, bo ruch pasażerski został zawieszony chyba w 2005 roku i pociągi jeździły ze stacji Gdańsk Główny do przystanku Gdańsk Brzeźno do 2005 roku. A chyba w 2007 roku już zupełnie zawieszono ruch. Jakoś w późniejszych okresie, tam powiedzmy w latach tam 2000, od 2007 gdzieś tam 2010 roku, dokładniej już nie pamiętam, nastąpiła rozbiórka torów od stacji Gdańsk Zaspa Towarowa do stacji Gdańsk Nowy Port. I tam będę eksplorował. A tutaj troszeczkę się przemieszczę pieszo, bo jeszcze są tory czynne. Tak mi się przynajmniej wydaje. Do stacji Gdańsk Zaspa Towarowa. I będę się troszeczkę pieszo poruszał przynajmniej do przystanku Gdańsk Stocznia. A od Gdańska Stoczni prawdopodobnie wykorzystam tramwaj, albo się cofnę i pojadę SKM-ką. To jeszcze zobaczę, bo może i z okna co nieco szlaku też warto byłoby nagrać, uwiecznić. A przebieg linii był następujący. Pociągi rozpoczynały bieg od stacji Gdańsk Główny, to tutaj, gdzie się znajduje. Następnie zatrzymywały się na przystanku SKM Gdańsk Stocznia.
Następnie zatrzymywały się na przystanku Gdańsk Nowe Szkoty, Gdańsk Kolonia, Gdańsk Zaspa Towarowa, Gdańsk Brzeźno i Gdańsk Nowy Port. Teraz w dzisiejszych czasach od czasu do czasu jeszcze tędy pociągi sobie jeżdżą na mecze piłkarskie albo różne jakieś większe imprezy rekreacyjne, sportowe, które są organizowane tam na stadionie w nieopodal przystanku, stacji w zasadzie Gdańsk Zaspa Towarowa. Ale to o tym później. To co, to chyba będę ruszał teraz w stronę stoczni pieszo. Tam wjeżdża SKM-ka. SKM-ki już tutaj nie kończą tu na tym peronie, a tak się przyglądam. One teraz jeżdżą tam dalej i jeżdżą dalej do Gdańska Śródmieście. A tak się tutaj przyglądam. Fajny tu jest potencjał tych dwóch peronów. Można byłoby jakieś takie małe muzeum nawet stworzyć. EW58 by się znalazło, trochę wyremontować. N57 też by się znalazło, wyremontować, postawić. Jakieś tam parowozy dla uatrakcyjnienia, dla tych mniejszych pasjonatów. No i byśmy mieli fajne muzeum, tak mi się wydaje. Byłoby przynajmniej wykorzystane tutejsze ta powierzchnia, bo torów jest sporo. No to już taki po prostu taka fantazja moja. No dobra, zmieniamy teren i w drogę. Zobaczymy, co tam zostało. Już mamy pierwszy problem. Chciałem się dostać na kładkę, chociaż z góry ją zobaczyć peron SKM-ki, jak się dzisiaj prezentuje, ale trwa remont i kładka jest zamknięta. Nie pozostaje mi nic innego, jak po prostu wrócić się na Gdańsk Główny i sfilmować to z okna z pociągu. No dobra, to idziemy z powrotem. Tutaj trwa budowa, przebudowa peronu SKM Gdańsk Stocznia. A tu bliżej ulicy właśnie znajduje się dawny peron przystanku też SKM Gdańsk Stocznia na torze właśnie do Nowego Portu. Jeszcze widok na dźwigi stoczniowe i na naszą kładkę.
Idę w stronę Gdańska Głównego. No, to jestem ponownie w Gdańsku Głównym. Wjeżdża już moja SKM-ka, którą pojadę do przystanku Gdańsk Politechnika. Wsiadamy. No to ruszamy. Tam z tamtego peronu wjeżdżały pociągi do Nowego Portu. Właśnie tymi torami tutaj skrajnymi. One się tutaj łączyły z obecnymi tutaj torami SKM. Miały możliwość zjazdu, tak to powiedzmy. Zbliżamy się do przystanku dawnego właśnie na linii do Nowego Portu, Gdańsk Stocznia. Jeszcze peron został. Tutaj przed chwilą byłem. Tak dzisiaj się to prezentuje, przedstawia. Mijamy na przelocie przystanek SKM Gdańsk Stocznia. Nie zatrzymujemy się, bo trwa remont. A my tu dalej kontynuujemy podróż wzdłuż torów właśnie do Nowego Portu, do Zaspy Towarowej. A obecnie, tak jak już wspomniałem, tymi torami też można dojechać pod stadion. Przystanek się chyba nazywa Gdańsk Stadion Expo, czy coś podobnego. Może uda się dzisiaj zobaczyć też i ten przystanek. Tu już troszeczkę tor, ten nowy port, do Nowego Portu schodzi niżej, my wyżej. Zaraz się wychylę. I tam widać przystanek Gdańsk Nowe Szkoty. Spróbuję na niego wejść. O ile przetrwał. Zbliżam się do zejścia podziemnego pod torami. Tutaj było też wejście na peron Gdańsk Nowe Szkoty. Czy teraz można wejść tego, to nie wiem. Zaraz wszystko zweryfikuję. Schodzę w dół. Bardzo szeroko, bo tutaj i do stoczni, i studenci. Dużo potoków ludzi kiedyś. A może i tak jak dzisiaj też jeszcze podróżują.
Chyba niestety wejście jest zlikwidowane. Wiadomo, teren jest ogrodzony siatką. Nie da się tu dostać. Na tyle, co z peronu zostało, to trochę ziemi i peronu już nie ma. Ale zostało jeszcze wiata peronowa. Na środku czegoś. Tak to się dzisiaj przedstawia. A ja będę chyba jechał dalej, bo tu nie ma co. Nie ma co tutaj szukać. Nie da się wejść. Tory już tutaj, tam biegną tory dalekobieżne i SKM-ki, a my tu odbijamy w prawo i jedziemy tam w osiedla. Jeszcze raz widok na wiatę, na wejście na dawny peron, którego już nie ma. Gdańsk Nowe Szkoty. Ja teraz czekam na tramwaj, którym właśnie mi się zbliża i w niego wsiądę. Opuściłem ósemkę, jestem na ulicy Mickiewicza i teraz w tamtą stronę będę zmierzał. Zobaczymy, czy da się tam wejść na peron. Gdańsk Kolonia. No, powolutku zbliżam się już do peronu Gdańsk Kolonia. Idę ulicą Jana Kochanowskiego. Tam zaraz na końcu tej ulicy powinien być skręt w prawo i wejście na peron. Zobaczymy, czy jest jeszcze taka możliwość. No, tu wejście dosyć fajnie się prezentuje, bo jest widać, że odremontowane. Także może jest nadzieja. Widać, że wiata jest, peron jest. To schodzimy. Ładnie to zrobili. Odświeżyli. Jest przyjemnie. Ale niestety już widzę, że nie da się wejść. Schodów nie ma. O, były schody. Są tylko częściowo i krata. No nic, idę się rozejrzeć na górę. Peron, jak widać, przetrwał ładnie. Jest z kostki brukowej. Jak na swoje latka przystało. Szkoda, że nie mogę wejść, bo wszędzie jest płot.
Tam jest kierunek Nowy Port. Tu kierunek Gdańsk Główny. Tego mówię, tu są tory czynne, to nie jest tak łatwo cokolwiek zwiedzić. Ale od Gdańska Zaspy Towarowej powinno być łatwiej, tak mi się wydaje. No dobra, to już jest zaliczone. To zmierzam dalej. O, tu widać krawędź peronu tego pod stadionem. I stadion. To jest dosłownie kawałeczek za tym naszym peronem, na którego nie mogę wejść. Wszędzie płoty są. I kolejny tramwaj. Także podjadę ile się da w stronę Zaspy Towarowej. Wsiadam w tą piątkę, jestem na Kościuszki. Opuszczam Kościuszki i jadę w stronę Zaspy Towarowej. Zajezdnia na Hallera autobusowa. Jestem już na Płażyńskiego, na przystanku Płażyńskiego. Oczywiście ja mówię Kościuszki czy Płażyńskiego, to nazwy przystanków. I będę kierował się teraz w tamtą stronę. W stronę wiaduktu. Powoli zbliżam się już do celu. Tam już widać wiadukt. Czerwona kratownica, z którego można było zejść na peron Gdańsk Zaspa Towarowa. Tu nam się pokazała ładna wieża ciśnień. Zaraz wszystko zobaczymy z bliska. Kiedyś tu była parowozownia, lokomotywownia. Górka rozrządowa. No, dosyć spora stacja. Tutaj wiaduktem. Raju, jak tu się zmieniło. Niesamowite. Już peronu nie widać. Śladu nie ma. Ani po parowozowni. Przebudowa wielka była. Ale zostały schody. Schody, z których się schodziło na peron.
Tam jak spojrzymy, to jest kierunek Gdańsk Główny. No nie ma, nie widzę parowozowni. Zburzyli. A tymi schodami się schodziło na peron. Dobra, ja nimi sobie zejdę i wchodzę w grunt. Ale tu się zmieniło. Kiedyś tu był peron. Jeszcze ujęcie na wiadukt tu z dołu. No, tu jest ta wieża ciśnień i tu była zaraz parowozownia. Albo się mylę, albo tam dalej. Bo tam jakieś obiekty mi się przedstawiają. Ale wszystko jest za płotem. Idę w stronę Nowego Portu. Póki co na razie idzie się dosyć względnie taką jakąś drogą. Wszystko jest zagrodzone. Obszar kolejowy, tam nie wejdę. Wiadomo, pociągi jeżdżą. Wchodzić nie wolno. Ale jak na razie jest możliwość iść wzdłuż torów, to idę. Zobaczymy, ciekawy jestem, co tam jest dalej. Jeszcze raz widok w stronę Gdańska Głównego. Na stację Gdańsk Zaspa Towarowa widok. Musiałem pokonać taką przeszkodę, ale udało się. Także jakie niespodzianki mnie dalej czekają, to jestem ogromnie ciekawy. Tam zaraz będzie wiadukt nad torami. Tam kiedyś też zdjęcie z niego mam zrobione. Ciekawe, czy tam się da przejść. Powoli docieram do wiaduktu. No tutaj widzę cały czas płot. Z tego wynika, że ten tor został wyremontowany tam dalej. Ja myślałem, że on rozebrany jest. Okej, trzeba będzie jakoś się wspiąć na ten nasyp drogowy i przejść na drugą stronę. Jestem na wiadukcie, to nagramy widok z góry, jak się tu prezentuje. Ale tu widzę, że ten tor tylko dotąd jest wyremontowany. Zaraz przejdę na drugą stronę ulicy i zobaczymy, jak to widać z drugiej strony. I tu już mamy widok w drugą stronę. To już jest przyjemniej do eksploracji. Mamy jakąś bocznicę, a nasz tor odbija łukiem w prawo. Schodzę na dół. No, nareszcie na torach. Ale widać, że jeżdżone. To muszę uważać, będę szedł obok toru. A my coś tu widzimy. Żadnych cech nie widać. Idziemy dalej.
Tam jest kierunek Nowy Port. No, zbliżam się do peronu Gdańsk Brzeźno. Czyżby to był pierwszy peron dzisiejszy, który zaliczę? Fajnie by było. Zobaczymy. Aha, to chyba wynika z tego, że idę starotorzem już. A ten tor to jest po prostu do portu towarowy. A ten nasz pasażerski, że tak to pozwolę sobie określić, to już go nie ma. Idę sobie po prostu starotorzem. No i jestem przy peronie. Wchodzimy na górę. Zarośnięty, ale jest. I zaliczamy. No, w końcu. Mamy wiatę, jest peron. Tu zaraz obok tramwaje jeżdżą. Klimatycznie. Kiedyś nazwa. Widać, konstrukcja nitowana ma swoje latka. I swoje przeżyło. Są i ławeczki. Tu mamy taki obiekt. Nie wiem, czy to była kasa biletowa, czy jakiś posterunek też. Oczywiście wszystko ładnie zdobione. I obok przystanek komunikacji miejskiej. A tu kiedyś pociągi pasażerskie jeździły, SKM-ka na przykład. I widok w stronę Nowego Portu. Peron zaliczony, można iść dalej. O, jeszcze jakiś semaforek się zachował. Fajnie. Dobra, maszerujemy. O, widzimy latarnię morską. A tu nam ten tor bocznicowy wchodzi w bramy portu. A ja idę. Wydaje mi się, że to jest chyba nasyp. Nie jestem pewien, ale chyba to był nasyp już. Po kolei dawnej. No dobra. Tak to się kreśli mniej więcej. To mamy ścieżkę fajną. No, nawet jakiś słupek kilometrowy.
Czyli idę nasypem kolejowym. Super. Teraz to już prawdziwa eksploracja. Ciekawe, czy jakieś pozostałości, bo tu była przecież sieć trakcyjna, to tu była kolej zelektryfikowana. Jakieś fundamenty może po sieci trakcyjnej, czy po słupach. Czy coś takiego natrafię. No ale na słupek kilometrowy już jest. Jest dobrze, no jest nasyp, jak nie wiem. O, nawet są podkłady kolejowe. Wbite, co prawda, ale są. Takie umocnienie nasypu. Stosowane, żeby właśnie się nie osuwał w jakichś tam krytycznych miejscach. Tu już się kończy nam taka fajna ścieżka. Troszkę bardziej zarasta nam tutaj ten nasypik, ale jeszcze tragedii nie ma. Nawet dróżka taka jest. Ale tu fajnie było. Tu jest coś ciekawego. Jak na peron to niskie, bo tu przecież były wysokie perony. Ale jakaś krawędź jest. No ciekawa sprawa. Może jakiś z początku tam jeszcze budowy. Może to był jakiś pierwszy czy coś. Ciekawe. Tego nie wiedziałem. Zobaczcie, nawet jest jakaś resztka kostki brukowanej ładnej. No to był peron. No chyba, że to był ten. Już doszedłem do Nowego Portu. Ale numer. Kiedyś słup latarniowy. Ja już tu nie pamiętam, jak to było, ale chyba jeszcze dalej. Ale numer, tak, to jest tutaj. Peron Gdańsk Nowy Port. Jeszcze zrobię ujęcie, jak mniej więcej z tej perspektywy zdjęcie zrobiłem. Tutaj tego pociągu. Także doszedłem do końca. Udało się zeksplorować. Mamy fragmenty jakiejś resztki peronu. I krzaków pełno. Zarosło niemiłosiernie. Trochę czasu minęło. I stoję na torach. Gdańsk Nowy Port.
Stąd kiedyś pociągi jeździły SKM do Gdańska Głównego. No nie tak kiedyś, bo to chyba w 2005 roku, z tego co tam coś kojarzę. Albo szóstym jeszcze można było. No dobra. Także tyle na dzisiaj z tej eksploracji. Mam nadzieję, że się troszeczkę podobało, chociaż trochę. <laughs> Dziękuję wszystkim za uwagę, za poświęcony czas i zapraszam do kolejnych filmów, które się w piątki ukazują w różnej kategorii. Nie tylko eksploracja, ale też inne filmy, jakieś tam po prostu najazdy pociągów, czy coś z komentarzem, bez komentarza. Takie dosyć urozmaicone. A ja w miarę możliwości jeszcze staram się nagrywać, jak pogoda pozwala, zdrowie też. Także trzymajcie się. Do usłyszenia, do następnego razu. A ja idę na tramwaj i kierunek dom. Cześć!